Panie szeregowy pośle Kaczyński, panie marszałku, Wysoka Izbo. Skoro tak bardzo dbacie o przedsiębiorców, to dlaczego oni od kilku tygodni protestują na ulicy? Zamiast posłuchać, co mają do powiedzenia, wyprowadzacie przeciwko nim zastępy policjantów, albo wypadałoby powiedzieć raczej niebieskich ludzików, skoro nie mają ani imienników, ani stopni na mundurze. Zatrzymujecie przedsiębiorców bez podawania podstawy prawnej, a gdy stanęłam wraz z senatorem Burym w ich obronie, to funkcjonariusze nie zważali na nasze legitymacje, popychali nas i szarpali, czym naruszyli immunitety poselskie i senatorskie. Dlaczego tak bardzo boicie się przedsiębiorców, ludzi, którzy nas utrzymują wszystkich, dzięki którym państwo może funkcjonować? Czy dlatego, że są oni dla was konkurencją, a prawo do bycia przedsiębiorcą ograniczać ma się tylko do funkcjonariuszy partii PiS, tak jak ma to miejsce w familii Szumowskich, Morawieckich, Banasiów albo w pana rodzinie, szeregowy pośle Kaczyński? Dziękuję bardzo.